Dzień dobry wszystkim, witam Was serdecznie w dniu dzisiejszym. Zaczynam tego vloga z półnicości, ale idę teraz w osiedle i to będzie taki film, którego jeszcze nie było na tym ani też na drugim kanale. Dlaczego? Ponieważ będę dyskutował o pewnej rzeczy, jaka się wydarzyła między mną i Aną w Budapeszcie, jeszcze zanim przeprowadziłem się <laughs> do Rumunii. Serdecznie Was zapraszam. Skąd pomysł na taki film? Ponieważ, powiem Wam, doznałem takiej inspiracji. Przeglądałem Facebooka i tam wyświetlają się takie wspomnienia i sprzed sześciu lat akurat pojawiły mi się zdjęcia, a nie to samo z Budapesztu i tak pomyślałem, że będzie fajnie zrobić o tym właśnie film i podyskutować. I ja pamiętam, to było dziewiętnastego października. W ogóle pojechałem do tego Budapesztu wcześniej, ponieważ mieliśmy się spotkać z Aną. To był taki ostatni nasz gdzieś wspólny wyjazd gdziekolwiek, bo tak to albo ja przyjeżdżałem tutaj do Rumunii, albo Anna we wrześniu, miesiąc wcześniej odwiedziła mnie w Polsce i później w listopadzie ja się tutaj przeprowadziłem, także to było takie miejsce, w którym spotkaliśmy się po prostu gdzieś po środku. Anna przyleciała samolotem do Budapesztu, ja pojechałem na lotnisko, żeby ją stamtąd odebrać, a przyjechałem autobusem, jechałem Flixbusem w nocy, no i zajechałem tam na rano i później prosto na to lotnisko. Jeszcze pamiętam, że nie miałem takiej możliwości, żeby kupić nawet ten bilet na autobus, czy czymś, czymś tam jechałem, autobusem chyba na to lotnisko po Anę. I z tego względu, ponieważ miałem pieniądze, miałem forinty, no bo taka waluta tam obowiązuje na Węgrzech, ale powiem Wam, że niestety nikt nie miał mi wydać reszty <laughs> w takich kioskach, gdzie kupowało się te bilety, jak kioski ruchu tak zwane u nas w Polsce, to no nie mieli mi jak wydać tej reszty i nie mogłem kupić, nie, nie miał mi kto rozmienić tych pieniędzy. W końcu gdzieś się udało, no i tak przyjechałem, że praktycznie samolot już przyleciał i W odpowiednim momencie się po prostu spotkaliśmy. Ani ja nie czekałem na, na tym lotnisku, ani ona praktycznie w ogóle na mnie. I to było przed dziewiętnastego października, dokładnie nie pamiętam, chyba dzień przed, tak, osiemnastego, jak tam spotkaliśmy się. Ale dziewiętnastego październik, dlaczego utknął mi w pamięci, a nie zresztą też? Ponieważ wtedy się zaręczyliśmy i to był szczególny moment, jak się można domyśleć, tak? Pamiętam, że ja miałem to zaplanowane i chciałem koniecznie, żebyśmy za mną poszli wieczorem na górę, górę Gellerta w Budapeszcie, no bo uznałem, że to będzie fajne miejsce, że tam będzie taki ładny widok na cały Budapeszt, na całe miasto, no i tam się wybraliśmy. Nie wiedziałem, jak jej to powiedzieć, wstydziłem się strasznie. I wiecie co, są takiego rodzaju nieraz zaręczyny, że ludzie w restauracjach, że oni będą chcieli pokazać, żeby wszyscy im bili brawo, że nagle ten, że oni się zaręczają. E, nie, ja, ja czegoś takiego nie chciałem. Ja chciałem czegoś takiego uniknąć. Ja nie chciałem, żeby ktokolwiek nas widział, że, e, że my po prostu ten, że to miała być chwila dla nas. To miała być chwila dla nas. I jeszcze pamiętam, jak tam byliśmy na tej górze, tak spacerowaliśmy, ona widziała, że ja jestem jakiś taki podejrzany, trochę taki <laughs> lekko podenerwowany e, i dało się wyczuć te emocje. I jeszcze pamiętam, że taki ochroniarz tam chodził. Ja sobie myślę, człowieku, idź stąd, idź stąd człowieku, bo tylko ty jeszcze mi tutaj zostałeś. A tak to chodzili też jacyś ludzie, turyści i ten. I ja sobie myślę, nie no, jeszcze ten ochroniarz. I w końcu poszedł sobie. Poszedł, zniknął gdzieś, przepadł i ja sobie myślę, dobra, no to teraz, bo... Ale teraz czy nie teraz? Zastanawiam się teraz, ale tak się obracam, jeszcze patrzę się, a może jeszcze ktoś tutaj będzie, nie wiem. <laughs> No to dobrze, no to teraz. No i w końcu ten. I e, Anna pamięta ten moment i to było takie dosyć zabawne, ponieważ ja wtedy otwierałem taką, miałem saszetkę, chyba na pasku tutaj i tak, taki było słychać ten zamek. Poczekajcie, bo jedzie ciężarówka. Akurat w takim momencie przeszkodziła, no nie do wiary. I musiałem odejść kawałek, żeby nie było słychać tej ciężarówki, już gdzieś tam sobie pojechała i chciałem, żeby mnie było słychać. I wtedy powiem wam, że tak, odpinałem tą e, saszetkę i chciałem wyciągnąć ten pierścionek, a ponieważ była taka permanentna cisza, to było tak to wszystko <laughs> słychać, ona tak nie wiedziała, o co chodzi. No i co, wyjąłem ten pierścionek, no nie będę tutaj mówił no, szczegółów, jak no, każdy się tam oświadcza, jak uważa. No wiadomo, jak to powinno wyglądać. E, I no i co, no i ona była bardzo zaskoczona, tak? No powiedziała oczywiście słowo tak, ja ją zapytałem w języku angielskim, no bo tak też się porozumiewaliśmy, tak też rozmawialiśmy. Jeszcze wtedy, zanim przyjechałem do Rumunii, to tylko może dwa słowa umiałem po rumuńsku powiedzieć. Dziękuję i i dobrze, czyli bine. E, I na tym się moja wiedza w rumuńskim wtedy kończyła. Więc rozmawialiśmy po angielsku. No i co, jak doszło do tego momentu, to, e, no to po prostu już byliśmy zaręczeni. E, dobra, słuchajcie, przejdę tam jeszcze w osiedle, tylko minę znowu tą ruchliwą ulicę, jeszcze chciałem dalej kontynuować. Także dziewiętnastego października dwa tysiące osiemnastego roku były nasze zaręczyny, oczywiście chwila niezapomniana. E, ja mam pamięć do dat, także będę zawsze, e, pamiętał. E, jeszcze tak nie mówiąc chronologicznie, a chciałem powiedzieć o tym, to nasze zakwaterowanie było w takim hotelu na Łodzi, taki hotel na wodzie, na kilkadziesiąt ludzi. E, I mm, o czym, dlaczego ja też o tym mówię? E, ponieważ pamiętam, że zanim Ani dałem ten pierścionek, no to ja musiałem go gdzieś schować. I oczywiście, e, my mieliśmy takie podejście, że wiecie co, e, no nie krępowaliśmy się przed sobą, że okej, ja miałem swoje rzeczy spakowane u siebie w walizce, a na u siebie, e, ale jak to ten, no mogliśmy otworzyć po prostu, nie tak, że o, to wielka jakaś tajemnica, co masz w walizce, czy, czy Anna, żeby mi nie pokazała, czy ja jej, no po prostu coś potrzebowaliśmy. Ja zresztą, zresztą jak przyjechałem autobusem, to jakieś tam przekąski czy coś wziąłem, więc, e, to było normalne, że Anna mogła zajrzeć do tej walizki. Ja się tego spodziewałem. E, a nie chciałem też, żeby ten pierścionek znalazła. Wtedy jak, e, go wyciągłem z tej takiej torebki na pasku, no to wtedy go tam po prostu przełożyłem. No bo musiałem go ze sobą zabrać, e, żeby Ani się oświadczyć. Ale, e, generalnie to schowałem ten pierścionek do <laughs> skarpetki. Miałem po prostu bieliznę poukładaną w, mm, w walizce, no i tak pozwijałem te skarpetki, żeby tak była skarpetka w skarpetce i wiedziałem, że no tutaj to raczej Anna nie powinna <laughs> zaglądać te skarpetki, no bo co tam może być ciekawego, tak? Także, e, to tam schowałem, no i wytrzymało to, mm, chyba jeden albo dwa dni, bo jakoś tak myśmy tam na parę dni, e, pojechali. E, raczej to było drugiego dnia właśnie, bo to tak w czwartek pamiętam i do niedzieli, później w niedzielę wracaliśmy. Ja wracałem, e, autobusem do, e, Krakowa, a Anna później wracała do Bukaresztu samolotem. Później już po zaręczynach Anna jak wróciła do Bukaresztu, e, no to powiedziała, że wybierze się do rodziców i że będzie chciała sprawdzić, czy zauważyli jakąś <laughs> zmianę. E, a dlaczego zauważyć? No bo czy zauważą pierścionek. Powiedziała, że a tak będę ruszać ręką, żeby zobaczyli rodzice, czy, e, Jest właśnie coś na jej palcu. No i tak się śmialiśmy z tego. Oczywiście rodzice byli Any zaskoczeni. No i dopiero jak ja się przeprowadziłem do Rumunii, no to wtedy się spotkaliśmy. Pamiętam, przyjechali do nas tam do Trompetelui, tam w dzielnicy Ferentari, w której mieszkaliśmy na początku. No i wtedy też pierwszy raz poznałem mamę Any. Tatę już znałem, ponieważ jeszcze zanim się przeprowadziłem, to kiedyś jak tu przyjechałem na weekend, to miałem go okazję poznać, ponieważ przyjechał na jeden dzień. Minęło później trochę czasu, zanim zorganizowaliśmy ślub. Dwa lata. Teraz już jesteśmy trzy lata po ślubie. Pojawił się Karim, także powiem Wam, że no, czas leci nieubłaganie. Dużo rzeczy się po prostu zmienia. My też się zmieniamy, <laughs> trochę się starzejemy, ale myślę, że wszystko jest tak, jak być powinno. Wtedy Facebook nam podpowiadał te zdjęcia, Anna je przeglądała, usypiając Karima ostatnio i mi tak wysłała. Ja też rano widziałem, bo mi się to pojawiło i tak Anna później mi wysłała też zdjęcie Karima i mi po, po, pisze, no popatrzcie tutaj te nasze zaręczyny w Budapeszcie, a teraz mamy syna, bo na, nam się urodził, jak to życie się potoczyło, jak to wszystko wygląda. No i rzeczywiście i powiem Wam, że mm, kto by się spodziewał, że to tak będzie wyglądało, bo wiecie co, jeszcze od zaręczyn do ślubu to jeszcze mogła być długa droga, znaczy i tak była, bo trwała tam dwa lata, ale wiecie co, różnie może być z ludźmi, nie, nie takie relacje czy gdzieś związki się rozpadały. My z Aną mamy taką bardzo szczególną więź. Ja myślę, że taki związek jak my mamy, to rzadko się po prostu zdarza. Nie mówię to, znaczy, a powiem tak, a dlaczego mam się nie pochwalić? Znowu ta taka polska wrodzona skromność, a właśnie, że nie, właśnie, że się pochwalę, właśnie, że będę mówił w ten sposób, a dlaczego nie? I nie będę mówił to tylko dlatego, żeby z kimś wzbudzić jakąś zazdrość, bo po prostu każdy robi jak uważa, każdy jest kowalem swojego losu, I dba o to, żeby jego życie było po prostu dobre, więc mnie to jest po prostu, jakby to powiedzieć, ja się nie wtrącam w czyjeś inne sprawy, w czyjeś inne relacje. Jeżeli ktoś nie czuje się szczęśliwy, no to musi to zmienić w jakiś sposób, albo nie musi, jak nie chce. Ja mówię tylko, jak to wygląda między nami i uważam, że oczywiście no czasami może jakaś wymiana zdań jest między mną i Aną, bo jest to po prostu normalne, ale nie ma jakichś takich, wiecie co, mm, sytuacji, żeby tak jak to są nieraz takie wielkie gdzieś tam awantury w małżeństwach i, i tak dalej, i, i ten, no, czy w związkach generalnie. E, potrafimy, jak już jest jakaś wymiana zdań, to później szybko przejść do jakiegoś porządku dziennego, wyjaśnić sobie, czasami jak jest tego po prostu sytuacja wymaga, to jedno drugiego przeprosi, no i tyle. I, i, i tak to wygląda i myślę, że tak to powinno być, wyglądać. Ja się cieszę bardzo, że poznałem Anę i kiedyś zrobiłem nawet taki film tutaj na tym kanale, że Ana jest czymś najlepszym, co mi się w życiu przytrafiło i tak to będę powtarzał i tak będę do tego podchodził, bo uważam, że nie mogłem lepiej trafić. To, że jesteśmy tutaj w Rumunii, no to jesteśmy tutaj na razie. Zobaczymy też, jak będzie się to wszystko układało, o jakichś przeprowadzkach i tak dalej. No to mówiłem gdzieś tam swoje jakieś odczucia, plany. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie to się w ogóle przeprowadzamy w tym Popesti Leordeni z jednego miejsca w drugie miejsce. To będzie lada dzień, można powiedzieć, więc wszystko się toczy tutaj. Ważne, że jesteśmy razem. No i że ten nasz związek tak wygląda, jak wygląda. Jesteśmy po prostu zadowoleni z tego, że tak potrafimy ze sobą żyć. No i myślę, że przyszłość może być jeszcze fajniejsza, <laughs> tylko żebyśmy zrealizowali też nasze jakieś plany, które mamy. No i tak dalej, tak? No i ważne, żeby być przede wszystkim zdrowym, no bo to jest najważniejsze, to trzeba docenić i jak się ma zdrowie, to można wielo, z wieloma rzeczami podołać, wiele planów zrealizować i, i w ogóle. Także tak to jest moim zdaniem. Tyle w tym dzisiejszym filmie, w tym odcinku, no bo co tutaj więcej dyskutować. Chciałem po prostu pod wpływem inspiracji zdjęć, jakie zobaczyłem, powiedzieć coś na ten temat.
naszych zaręczyn, tego spotkania w Budapeszcie. Co mogę jeszcze o samym Budapeszcie powiedzieć? Na pewno przepiękne miasto, na pewno miejsce, do którego warto wracać. Ja byłem wielokrotnie w Budapeszcie, ponieważ jeździłem często na Węgry, Anna była tylko raz wtedy, ale oczywiście ma też chęć powrotu tam i jeszcze raz zobaczenia tego miejsca. No teraz już w trójkę i mam nadzieję, że tam się jakoś wybierzemy. Kiedy? No to po prostu czas pokaże. Wypiszcie wasze komentarze, co uważacie, byle z kulturą, jak ja to zawsze powtarzam. No i będę je chętnie czytał. Zostawiajcie też łapki w górę, subskrybujcie ten kanał. Będzie więcej filmów, więcej odcinków. Mam bardzo dużo inspiracji na to, żeby tu filmy powstawały. Jedynie co, to mnie trochę ogranicza czas i te krótkie dni, ponieważ robi się ciemno wcześnie, późno rano się zaczyna teraz poranek. Czekam na sprzęt, który będę chciał kupić, żeby móc nagrywać wieczorami, czy też właśnie jak będzie tak widno i wtedy będzie mi łatwiej nagrywać te vlogi. A teraz to tak last minute przed pracą. Za chwilę wracam do domu i muszę iść pracować. Także tak to jest z tym nagrywaniem też tych filmów. Ale inspiracja jest, pomysły są non-stop. Mm, tyle z mojej strony. Zdrówka Wam życzę, wszystkiego dobrego. E, trzymajcie się, do zobaczenia w następnych filmach. No i pozdrawiam Was z Popesti Leordeni. Do zobaczenia, pa pa!